Zastanawiacie się Państwo, czy obecność radnego z klubu Rafała Dutkiewicza coś oznacza tutaj na spotkaniu z panem ministrem. No otóż oznacza, ja uważam, że jesteśmy w jednej koalicji, i pan prezydent, i pan minister, i ja, koalicji zdrowego rozsądku. No i ten zdrowy rozsądek podpowiada nam trzy rzeczy chyba. Po pierwsze podpowiada nam to, że skoro uważamy, że i wolność, i odpowiedzialność to są ważne wartości i więcej odpowiedzialności, więcej wolności należy się obywatelom, a mniej organom państwa, to taka powinna być ordynacja wyborcza, która właśnie tę wolność i tę odpowiedzialność, ciężar tej wolności i odpowiedzialności kładzie przede wszystkim na barki wyborców. I tak jak powiedział pan minister, jednomandatowe okręgi wyborcze dają taką szansę wyborcom większego wpływu na to, kto zostanie wybrany, a odbierają ten wpływ przewodniczącym poszczególnych partii. Po drugie, ten zdrowy rozsądek wskazuje, że polityk powinien być osobą odpowiedzialną i odważną, że zadaniem polityka nie jest piastowanie urzędów i zasiadanie w różnych ciałach, ale chęć ciągłego doskonalenia organizmu państwowego. I stąd i mój, i zapewniam, że także pana prezydenta szacunek dla postawy pana ministra, który będąc ministrem sprawiedliwości wykazał się taką odwagą, ale także skutecznością, a swoją kampanią na przewodniczącego Platformy Obywatelskiej pokazuje, że nie wystarczy mu być posłem, ale chce tę swoją poselską robotę robić jak najlepiej, przejąć jak największą odpowiedzialność za to, co czyni. Trzecia wreszcie rzecz, proszę Państwa, ja bardzo się zastanawiam, ten zdrowy rozsądek znowu, do którego koalicji tutaj należymy wszyscy, podpowiada mi, że warto byłoby zapytać się Trybunału Konstytucyjnego, co też rozumiemy pod tym przymiotnikiem, że wybory powinny być proporcjonalne. Bo przecież przypomnijmy sobie, mamy taką jednomandatową ordynację większościową w wyborach do rad gmin do 20 tysięcy mieszkańców. W takiej samej ordynacji wybierani są senatorowie. Dlaczego zatem nie móc rozciągnąć, co jest głównym, co przedstawiają jako przeciwnicy tej sytuacji, tej jednomandatowych okręgów wyborczych, dlaczego nie rozciągnąć tego na wybory do Sejmu? Że wcale konstytucja nam tego nie zabrania, że nie trzeba zmieniać konstytucji, abyśmy mogli w ten sposób wybory przeprowadzać. Chciałbym doprowadzić do tego także z młodymi ludźmi z ruchu jednomandatowych okręgów wyborczych, aby zapytać Trybunału Konstytucyjnego, co też ów przymiotnik wskazany w Konstytucji oznacza. Ostatnia rzecz, proszę Państwa, ja pragnę przypomnieć, Że Rada Miejska, to był mój pomysł, przyjęła dosyć niedawno taką uchwałę upamiętniającą pana profesora Przystawę. I tam jest taki pasus w tej uchwale, który wskazuje na to, iż, zacytuję z pamięci, aby dzieło pana profesora, któremu pan profesor się poświęcił, jednomandatowych okręgów wyborczych, stanie się podstawą do dyskusji o naprawie życia publicznego w Polsce. Ja mam nadzieję, że działalność pana ministra, pana posła doprowadzi do tego, że system jednomandatowych okręgów wyborczych będzie naprawdę w Polsce dyskutowany, a nie jak dotychczas, żeby podpisy złożone pod taką prośbą o dyskusję, żeby nie były mielone. Pamiętacie Państwo tę sytuację ze zmieleniem podpisów. Bardzo uprzejmie dziękuję.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Tak. Roman Spira, Polska Agencja Prasowa. Wspomniał Pan, Panie Ministrze, że spotykał się Pan już w wielu miejscach Polski z odważnymi członkami Platformy Obywatelskiej. Czy we Wrocławiu są tacy i ma Pan zamiar się z kimś spotkać?
Ja zwróciłem się do szefów regionów, wszystkich regionów w Polsce o zorganizowanie mi spotkań. Takie spotkania biura regionów organizują dla Donalda Tuska. Co prawda odbywają się one w Warszawie, w Warszawie czy w innych zamkniętych ośrodkach rządowych i zapraszani są tam nie szeregowi członkowie, a aparat partyjny, posłowie, radni, przewodniczący kół. I muszę powiedzieć, że część regionów Platformy, szefów regionów odpowiedziała pozytywnie. Miałem takie spotkania na Śląsku, w Zachodniopomorskim, w Warszawie. Nie doszło do spotkania, ale już nie zdążyłem pojechać do Lublina. Natomiast Dolnośląska Platforma nie odpowiedziała na mój apel. A w tej sytuacji uznałem, że skorzystam z zaproszenia kolegów z ruchu jednomandatowych okręgów wyborczych i z fundacji. Także tutaj we Wrocławiu nie będę spotykał się ze strukturą Platformy, będę natomiast na ulicach Wrocławia rozmawiał z mieszkańcami, a wieczorem spotkamy się na spotkaniu dyskusyjnym ze środowiskiem przede wszystkim studentów i samorządowców Dolnego Śląska.
Mhm. Dzisiaj o 18:00, tak?
Dzisiaj o 18:00. To spotkanie jest otwarte czy zamknięte? Jest otwarte.
Otwarte, serdecznie zapraszamy.
Tak jest.
Oczywiście za Państwa pośrednictwem też serdecznie zapraszam na to spotkanie członków Platformy. No, rozumiem, że Biuro Regionu nie miało czasu odpowiedzieć na moje pismo, ale może szeregowi członkowie znajdą czas, ochotę i odwagę, żeby się na tym spotkaniu tutaj dzisiaj pojawić.
Bo widzę, że nie ma <clears throat> innych chętnych, to jeszcze spytam, bo tam w zaproszeniu na dzisiejszą konferencję było napisane, że to jest inauguracja klubu politycznego, tak? Dobrze kojarzę? W mailu tak było napisane.
Tak, tak.
Jakiego klubu i czy to ogólnopolska inauguracja, czy to dolnośląska inauguracja tego klubu?
Klub będzie zlokalizowany tutaj, więc będzie to, można powiedzieć, klub rzeczywiście związany z Dolnym Śląskiem, z Wrocławiem. Kultura polityczna. Chcemy stworzyć we Wrocławiu think tank, który będzie umożliwiał rzeczywiście dyskusje, spotkania, ścieranie się poglądów, zgadzanie się i pozostawanie poróżnionymi. To rzeczywiście dzisiejsze spotkanie jest takim spotkaniem inaugurującym. W ciągu najbliższych miesięcy można się spodziewać kolejnych spotkań. Mamy już plan, ale to na razie zostawiamy dla siebie. Będziemy oczywiście informować o tym, co będzie się działo na bieżąco.
Tak się będzie nazywał klub polityczny jak?
Kultura polityczna.
Kultura polityczna.
Tak.
Klub polityczny, kultura polityczna.
Klub dyskusyjny
Tak.
Klub dyskusyjny, kultura polityczna.
Klub dyskusyjny.
Kultura Polityczna.
Może jeszcze w nawiązaniu do pańskiego poprzedniego pytania, w mediach pojawiały się takie spekulacje o istnieniu jakiegoś porozumienia politycznego między mną a Grzegorzem Schetyną. No myślę, że fakt, iż Biuro Regionu Dolnośląska Platformy kierowanej przez Grzegorza Schetynę nie odpowiedziało na moją prośbę o zorganizowanie spotkania, jest <laughs> najlepszą odpowiedzią na te spekulacje. Ja bardzo szanuję Grzegorza Schetynę, ale nie ma między nimi żadnej współpracy politycznej. Grzegorz Schetyna i struktura dolnośląska w tych wyborach zachowuje równy dystans wobec obu kandydatów.